Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W zmienionym anturażu. Chcieliśmy bardzo na świeżym powietrzu, chcieliśmy bardzo jeszcze w takiej aurze wczesnojesiennej na zewnątrz, tymczasem deszcz spłatał nam figla. A nie możemy narażać ani Państwa, dziennikarzy, ani naszych gości na kłopoty ze zdrowiem.
Ani sprzętu, ani sprzętu na zepsucie.
Albowiem, ani sprzętu także. Nie, nie, nie. To sprzęt zawsze można naprawić, natomiast ze zdrowiem jest zdecydowanie trudniej. Już Państwo wiecie, że dzisiaj o tym zdrowiu chcemy powiedzieć słów kilka więcej. Bardzo serdecznie witam naszego gościa, europosłanka Róża Thun. Myślę, że w Tarnowie nie trzeba jej przedstawiać, wszyscy doskonale wiedzą, kim jest Róża. Ale witam także moich kolegów, kandydatów, którzy razem z nami z listy Koalicji Obywatelskiej kandydują do parlamentu i każdego dnia po prostu walczymy o Państwa głosy. Pan Grzegorz Cygonik z pobliskiego Żabna, z Brzeska, pan Bogusław Sambor i pan Tomasz Kluza, przepraszam, Tomasz Kluza, nie wiem dlaczego mi się Kulesza przyszedł do głowy.
Kluza z Darłowa.
Pan Tomasz Kluza, bardzo serdecznie pana przepraszam jeszcze raz.
Nic się.
Proszę Państwa, chcemy Państwa uwagę zająć przez chwilę kilka tematem zdrowia. Tematem bardzo ważnym, tematem, który, jak, jak widać po wczorajszej konwencji, do PiSu także dotarł. PiS także wie, że zdrowie jest istotne. Grzegorz Cygonik, zaczynaj.
To ja zanim nasz gość zabierze głos, słów kilka. Pani poseł Augustyn powiedziała, że dwa dni temu na konwencji wyborczej PiSu było dużo o zdrowiu. Nagle dużo o zdrowiu po czterech latach rządów. Smuci mnie jedna rzecz tak naprawdę. Nie ma dnia bez bardzo tragicznych informacji, że ludzie tygodniami czekają na sorach, żeby dostać się na oddział, że ludzie na tych sorach umierają, że szpitale są zadłużone. W Warszawie rządowa agencja odmówiła badań profilaktycznych seniorom warszawskim. Tych informacji takich bardzo złych codziennie jest bardzo dużo. Koalicja Obywatelska w swoim programie, który został ogłoszony o wiele wcześniej niż program partii rządzącej, mówi, że mamy pomysł na zdrowie, na ochronę zdrowia. Jednym z pomysłów jest współpraca z Unią Europejską. Dlatego dzisiaj jest tak istotna obecność pani poseł Róży Thun, która przywozi nam informacje z Brukseli, jakie są elementy programu ochrony zdrowia, żeby było lepiej, żeby ludzie w szpitalach nie umierali.
Róża, bardzo proszę.
Teraz ja.
Tak.
Proszę Państwa, my mamy, jak Państwo wiedzą, ten wspólny europejski program walki z rakiem. Postawiliśmy go sobie jako absolutny priorytet. Wspólny europejski program walki z rakiem to znaczy skupienie się na tym, żeby cały dorobek w poszczególnych ośrodkach badawczych, szpitalach, ośrodkach naukowych, który jest w różnych miejscach w Unii Europejskiej, skupić razem, żeby wymiana informacji była lepsza, żeby poszukiwania i badania były finansowane lepiej i żeby z tego, co osiągamy w różnych ośrodkach, i to jest rozproszone, suma tej wiedzy byłaby osiągnięciem kolosalnym. To dotyczy zmian w prawie w różnych dziedzinach, w prawie własności intelektualnej, w prawie autorskim i tak dalej. I to byłoby osiągnięcie rzeczywiście na miarę światową, będzie osiągnięcie na miarę światową, jak nasze szpitale będą mogły korzystać z tej wiedzy, z tego dorobku, z wyprodukowania najlepszych lekarstw na świecie i z funduszy europejskich, które w tym celu um, otrzymamy. Pani Ewa Kopacz w naszym imieniu Koalicji Obywatelskiej zabiega o to, aby w Parlamencie Europejskim stworzyć specjalną komisję, dodatkową komisję, która będzie pracowała nad tym, żeby Europa była najbardziej innowacyjnym, najlepszym miejscem do nie tylko szybkiej wykrywalności raka, ale również do najlepszego leczenia raka. Dlatego, że dane mamy bardzo niedobre, ja mam zanotowane to nawet, rocznie w Unii Europejskiej na nowotwory umiera dziewięć milionów ludzi. To jest najczę- najczęstsza przyczyna śmierci w Unii Europejskiej i dzisiaj do, tylko mniej, połowa tych osób um, jest wyleczona. W Polsce um, mniej więcej trzydzieści procent więcej osób umiera na raka niż gdzie indziej. Procent wyleczeń jest o trzydzieści procent niższy niż w innych krajach, niż w średniej w innych krajach Unii Europejskiej. Co siódma kobieta jest zagrożona rakiem piersi. Nie wiem, czy Państwo słyszeli wypowiedź Janki Ochojskiej, naszej koleżanki, mojej koleżanki z Parlamentu Europejskiego, jak wygląda leczenie na raka. Jej um, ogromny niepokój i jej strasznie trudne doświadczenia, jej własne doświadczenia nie dotyczą personelu, lekarzy oraz obsługi aż po salowe, gdzie ona mówi bardzo wyraźnie, że oni pracują z ogromnym poświęceniem, tylko tragicznej organizacji tego wszystkiego, tragicznej organizacji, gdzie przy ogromnym nakładzie pracy mamy niezwykle słabe wyniki. Ale chodzi nam tak samo o to, żeby ten postęp techniczny był właściwy, żebyśmy się najlepiej wymieniali na naszym kontynencie, w Unii Europejskiej, najlepszymi doświadczeniami, skutecznymi praktykami, co bardzo ułatwi nawet w małych szpitalach leczenie raka i oczywiście za tym mają iść pieniądze. I ostatnie zdanie. W zeszłym tygodniu pani Małgorzata Kidawa-Błońska i Grzegorz Schetyna przyjechali w tym celu do Brukseli. To, co dla mnie jest zdumiewające, to, że opozycja zajmuje się takim Niezwykle trudnym tematem, poszukiwaniem wyjścia z tego, żeby tak dużo osób nie umierało na raka, zajmuje się w Polsce opozycja, bo rząd nie ma żadnych kontaktów, umiejętności rozmawiania, walczenia o interesy Polski w strukturach europejskich, więc my musimy to załatwiać za rząd, co oczywiście jest trudniejsze, dlatego że rząd zasiada w Radzie Unii Europejskiej, w Radzie Europejskiej, a nie opozycja. Ale mimo to przyjechała pani Kidawa-Błońska i Grzegorz Schetyna do Brukseli na spotkanie z um, przewodniczącą elektem Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen. Byli również w Parlamencie Europejskim. Spotkały się ich propozycje z bardzo dobrym przyjęciem. A pamiętajmy, że Unia Europejska buduje się na konstruktywnych pomysłach. W związku z czym konstruktywny pomysł z naszej strony, prawda, ze strony opozycji w Polsce, abyśmy wspólnie walczyli z rakiem, zostaje przyjęty bardzo dobrze. Więc, jak mówię, zabiegamy o to, żeby stworzyć platformę wymiany oraz pieniądze i wszystko wygląda na to, że uda nam się to załatwić.
I to pieniądze niemałe, bo chodzi tutaj o sto miliardów, to bardzo ważne. Ja cię przepraszam, troszeczkę się przesunę. Proszę Państwa, to jest bardzo ważne, to, to żeby umieć rozmawiać z innymi, żeby mieć przyjaciół, którzy chcą rozmawiać. Jeśli da się stworzyć ogólnoeuropejski program rolny, dlaczego nie można stworzyć ogólnoeuropejskiego programu zdrowotnego, tym bardziej tego, który dotyczy spraw onkologicznych. A żeby przejść też płynnie na nasze podwórko, tu, do naszego okręgu wyborczego, tutaj do, do tego pięknego miasta, w którym teraz jesteśmy, do Tarnowa i do jego okolic, to chcę powiedzieć, że to jest bardzo istotne, żeby naprawdę nie tylko umieć rozmawiać z ludźmi i tych przyjaciół zawsze mieć, ale trzeba umieć ludzi słuchać. Ostrzegaliśmy i ostrzegamy w bardzo wielu dziedzinach. Państwo wiecie, że ja mogę godzinami mówić o edukacji, ale proszę przejść razem ze mną na ten grunt zdrowotny. Ostrzegaliśmy, że sieć szpitali może skutkować tym, że te szpitale nie będą wszystkie dobrze działały, że braknie ich tam, gdzie one najbardziej być powinny. No i co się okazuje? No, niesłuchani. W związku z tym dzisiaj mamy kłopot taki, że na przykład Szpital Świętej Elżbiety, znakomity szpital ginekologiczny położniczy, nie działa, nie funkcjonuje. Inne szpitale borykają się z ogromnymi długami. Był po naszych latach współrządzenia razem z P S L-em fantastyczny program onkologiczny. Jeśli on gdzieś nie zadziałał, to należało go przyspieszyć, należało go poprawić, należało dorzucić trochę pieniędzy, powodować, żeby on działał. Pacjent onkologiczny nie ma czasu na czekanie. Jemu nie można powiedzieć, że badania wykona mu się za kilka miesięcy, za pół roku, za parę lat. To jest ktoś, kto walczy o swoje życie w danym momencie. Ta szybka ścieżka onkologiczna też dzisiaj nie funkcjonuje, mimo że była dobrze przygotowana i pod koniec naszej kadencji już funkcjonowała. To są pytania, które należy postawić dzisiaj rządzącym. Dlaczego przypomnieli sobie o służbie zdrowia dopiero w momencie, kiedy na sorach jest taki straszny kłopot?
W Tarnowie wiele przychodni miało całodobową opiekę medyczną, można było się tam udać. Wiele osób zamiast na S O R trafiało do środowiska, które zna, do lekarzy, których zna i tam otrzymywało błyskawiczną pomoc. Dzisiaj ci wszyscy pacjenci najpierw lądują na S O R-ze, bo przychodnie nie mają takiego programu, nie mają możliwości pełnienia tej opieki całodobowej, a szkoda, bo to było wiele punktów w mieście, które do tej pory tak działały. Dzisiaj dyrektor Tarnowskiego Szpitala, pani Anna Czech, musi się spotkać z radnymi, żeby tłumaczyć, że szpital jest zadłużony. Dla mnie, może nie jestem lotna w tych sprawach, ale jeśli mówi się, że szpital nie ma długu, tylko ma kłopoty z płatnościami, no to jednak mnie się to tu jakoś nie spina. Albo są długi i płatności są zagrożone, albo ich nie ma. Jeśli szpital jest zadłużony, jeśli procedury nie są opłacane, to jest jakiś poważny problem. Jeśli zamyka się w szpitalu część oddziału psychiatrycznego, psychiatria, szczególnie psychiatria dziecięca, dzieci i młodzieży, to są, to są dziedziny, które muszą być i potrzeba ich naprawdę bardzo wiele. Nie chcę znów wracać do edukacji, ale to, co tam się dzieje, będzie powodowało, że tej opieki psychiatrycznej naprawdę bardzo nam potrzeba. Bardzo. Świat się zmienia, świat jest coraz trudniejszy i nie wolno sobie pozwolić dzisiaj na to, żeby nie umieć finansować psychiatrii. Za ciężkie pieniądze wybudowano oddział i nagle się okazuje, że on ogranicza swoją działalność, bo co? Bo N F Z nie umie gospodarować pieniędzmi, bo nie umieją rządzący dzisiaj tak tych pieniędzy adresować, żeby ich wystarczało. Decyduje, zdecydowaliśmy o tym, że następną kadencję, jeśli zdobędziemy Państwa zaufanie, rozpoczniemy od powiększenia pieniędzy, które procentu, procenta P K B, pieniędzy, które do tego systemu muszą trafić. Ale to nie jest tylko kwestia tego, że te pieniądze muszą trafić. To jest kwestia tego, że te pieniądze muszą być dobrze i mądrze wydawane. Mądrze wydawane, bo nie można budować oddziału po to, żeby go po kilku miesiącach zamykać. To jest kompletnie bez sensu. Proszę Państwa, fakt, że służba zdrowia stała się takim ważnym tematem, jest dlatego faktem bardzo przykrym, że rządzący przez cztery lata nic w tej dziedzinie nie zrobili. Powiedziałabym inaczej jeszcze. Zepsuli to, co zostało i pozostało im po, poprzednich, po poprzedniej kadencji. Nie potrafili z tego skorzystać, nie potrafili tego wykorzystać, zrobili po swojemu, nie słuchali nikogo i mamy dzisiaj zapaść. Z tej zapaści możemy wyjść tylko wtedy, kiedy będziemy mieli drużynę, która potrafi szybko i sprawnie działać. Dzisiaj pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska na porannej konferencji prasowej przedstawiała ludzi, którzy się na zdrowiu znają i którzy będą w tej materii pracowali. Natomiast my w naszych małych ojczyznach też chcemy mieć szybką, dobrą i mądrą usługę medyczną. Co się stało z usługami, które były kierowane do um, osób starszych, do naszych seniorów? No one też zostały przemianowane, zmieniono nazwę. Był senior um, Wigor, teraz jest Senior Plus. Jaki to ma sens? Sensem jest dedykowanie tym ludziom dobrej służby zdrowia, dobrej opieki, dobrych pieniędzy.
Zasłużyli sobie całym swoim życiem i wieloletnim płaceniem składek na to, żeby teraz byli dobrze obsługiwani. Więc w każdym miejscu, gdzie byśmy patrzyli, czy w Brzesku, czy w Bochni, czy w Tarnowie, czy w Proszowicach, gdzie także szpital ma kolosalne problemy, są kłopoty ze służbą zdrowia. Rządzący w ostatnim tygodniu kampanii zaczynają opowiadać, że teraz to wyprostują. Wystarczyło posłuchać i wystarczyło realizować to, o czym żeśmy mówili. A program, o którym mówiła przed chwileczką pani poseł Róża Thun, to jest nasz ważny program, żeby całą Europę zmotywować do tego, żeby programy onkologiczne były dla nas wszystkich i żeby były na to dodatkowe pieniądze. Czy Państwo macie jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.